Dzień dobry, jak widzicie za mną mamy pokrycie dachu. Dzisiaj Wam opowiem, na co się zdecydowaliśmy, pokażę Wam, jak to wygląda i, i opowiem co nieco. Najpierw wrzucę Wam przebitki, jak to wyglądało w trakcie i efekt finalny, a potem sobie chwilę porozmawiamy co, jak, dlaczego i, i jeszcze opowiem o jednym problemie, który tutaj mamy do rozwiązania.
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah.
No i dobra, tak jak widzicie, mamy na dachu blachę na rąbek stojący, ale w trochę nietypowym wydaniu, bo jest to połączenie blachy i panela fotowoltaicznego z, na jednej połaci. I do tego to, to, co tam widzicie, to co się tak odznacza, to jest właśnie panel fotowoltaiczny. Zdecydowaliśmy się na coś takiego, bo tak czy inaczej w przyszłości chciałem zakładać fotowoltaikę, a jak sobie to wszystko policzyłem, no to wyszło, że niewiele dopłaciliśmy do, do tego rozwiązania, a moim zdaniem wygląda to ładniej, estetyczniej i w ogóle. No. I teraz tak, z, z takich danych technicznych. E, moc szczytowa tych paneli to jest siedem przecinek siedem kilowata po prostu. E, mamy do tego też falownik e, osiem, o mocy osiem kilowatów i magazyn energii o pojemności dziewięć przecinek dwa kilowatogodziny. I jest to wszystko z marki SolarEdge, to znaczy falownik i magazyn, a same, sam dach i panele, foto, panele fotowoltaiczne to jest produkt marki solroof. Na pewno będą też pytania, ile to wszystko wyniosło, więc od razu Wam powiem. Za całość tutaj materiał plus robocizna, plus te, te wszystkie falownik, magazyn energii, przewody i tak dalej wyszło na sto trzydzieści pięć tysięcy brutto. Czy to dużo, czy to mało? Raczej dużo, ale tak jak mówię, jak sobie wyceniałem osobno samą blachę na rąbek, no to raz, że mało kto się chciał tego podjąć, bo, bo to jest trudny materiał. Trzeba uważać, żeby go nigdzie nie powyginać, bo to wszystko będzie od razu widać. No i jak tak mi wyceniali, no to mi wyszło około siedemdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy za materiał z robocizną i za panele Razem z magazynem energii, powiedzmy taki zestaw około dziesięć plus dziesięć też mi wyceniali około pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy, więc no jeśli dopłaciliśmy, na pewno dopłaciliśmy, no to stosunkowo niewiele moim zdaniem. Więc jestem ogólnie z tego na razie zadowolony. Co prawda nie mam tego jeszcze podpięte, ale z efektu wizualnego jak najbardziej. Kogoś może to interesować, więc tak z technicznego punktu widzenia w skrócie, jak to jest tutaj zbudowane. Bo jak, tak jak wcześniej było, mamy konstrukcję dachu, wiązary. Na to przychodzi tutaj membrana paroprzepuszczalna. Tutaj pionowo do tej krokwi są przykręcane łaty, kontrłaty. Nigdy nie pamiętam, które to jest. No te pionowe tutaj są po prostu przykręcane te łaty i na to przychodzi deskowanie ażurowe. Deskowanie ażurowe, czyli takie powiedzmy pół na pół, mniej więcej tyle samo pustej przestrzeni co, co samej deski. W moim przypadku to jest deska calówka. Chłopaki tutaj chcieli, żeby one były równej, równej szerokości, dziesięć czternaście centymetrów, coś takiego, bo oni pomiędzy to kładą, e, kładą prowadnicę do, do kabli. To tam gdzieś Wam na przebitkach tutaj postaram się wrzucić, gdzieś tam powinienem mieć y, albo nagranie, albo zdjęcie, jak to, jak to wygląda. No, no i na to po prostu już przychodzą bezpośrednio ta, ta blacha i panele. Też tam teraz wrzucę Wam przebitkę, jak to z bliska wygląda połączenie e, tej blachy z panelami. No jest po prostu na klik taki system jedno w drugie. Sama, sama ta blacha, znaczy blacha, sam ten panel fotowoltaiczny to jest oczywiście szkło, tylko szkło takie raz, że dymione, więc jest ono ciemniejsze niż taki, taki zwykły, zwykły panel, plus jest to taki, znaczy plus, plus taki, taka, takie matowe szkło, żeby też nie, jak najbardziej zgrać się z tą blachą. U, ale wieje. Dobra, tak na szybko. E, jeszcze jeden taki, jedna sprawa, jeden problem, który nam wynikł w trakcie. To znaczy, od początku tak e, tłumacząc, miał być dach bezokapowy. To znaczy tutaj jak przyjdzie jeszcze dwadzieścia centymetrów styropianu, no to ma się zlicować z tym pasem podrynnowym. No i mamy jeden, jedną całość. E, I tutaj po prostu będzie to zlicowane. No i z tej strony miało być tak samo. E, no ale w trakcie, jak chłopaki już właściwie kończyli, mieli przedostatni dzień, to ja tutaj spojrzałem sobie i mówię, tutaj mamy przecież, e, tu są, tu jest prowadnica e, i w, na, to, na tej prowadnicy są optymalizatory do tej fotowoltaiki. E, one muszą być wentylowane, tak jak, tak jak jest. No ja sobie tak myślałem, że ja tutaj dojadę styropianem, no to jak to tutaj mam zakończyć, żeby, e, żeby tego nie, nie zakryć. No i jednocześnie sprawdziliśmy sobie, że ta odległość tutaj Nie wynosi dwudziestu centymetrów, tylko wynosi tam czternaście, coś takiego. Więc oznacza to, że mamy w tym momencie za krótki dach. Elewacja będzie wystawała poza, poza dach. No to coś takiego no, nie może być. Kombinowaliśmy trochę, bo ja próbuję rozwiązać problemy i najpierw zasugerowałem, że może rozliczymy się po prostu w ten sposób, że oni mi obniżą cenę, a ja zamiast tutaj kłaść styropianu dwudziestki, nie wiem, położę płytę P I R piętnaście centymetrów czy, czy coś takiego i, i nam się to wszystko jakoś zgra. No ale potem sobie przypomniałem, że przecież mam tutaj e, żaluzje fasadowe na, na oknach. Same te e, żaluzje, skrzynka ich ma osiemnaście centymetrów, no i nijak nie jesteśmy w stanie tego, e, tego zgrać. No więc niestety musimy tutaj jakoś z tego wybrnąć. E, chłopaki mają przyjechać to poprawić. E, jeszcze tak w skrócie, nie wiem, co z tego wyjdzie, no bo e, chłopaki, znaczy chłopaki, ja mam umowę z firmą solroof, e, w sumie to z firmą, z firmą B P dwa, który jest producentem e, marki solroof. E, no i ja mam z nimi umowę na, na wykonanie dachu. Oni mają podwykonawców dekarzy, którzy to przyjeżdżają robić. No i ogólnie e, potem rozmawiałem z właścicielem fir-, tej firmy podwykonawczej. E, on trochę, no nie powiem, żeby mnie jakoś super potraktował. Miałem wrażenie, że, że potraktował mnie jak takiego trochę gówniarza, który nic nie wie i e, w ogóle próbuje wymyślać jakieś problemy. No ale e, w teorii zadeklarował się, że, że jakoś to, jakoś to poprawimy i, e, no i tyle. Więc mam nadzieję, że tak rzeczywiście będzie i nie będę musiał wam tutaj wrzucać <laughs> jakiejś e, dramy z tego powodu, no bo no nie, nie lubię takich, takich sytuacji. Mam nadzieję, że po prostu z tego wyjdziemy i, i tyle. Więc jak będzie w tym temacie jakaś aktualizacja, no to na pewno wam, wam powiem, co, co z tego wynikło. Na razie mi się z tym nie śpieszy, bo to tak naprawdę dopiero jak będę robić ocieplenie, no to będę musiał mieć to gotowe, więc jeszcze kilka miesięcy spokojnie do tego mamy. Jak temat dachu, no to jeszcze oczywiście też okna dachowe. Okna dachowe mamy dwa. Jedno tutaj w łazience, drugie tutaj na, na klatce schodowej. Jest to okno marki Roto. Niestety nie pamiętam oznaczenia. Musielibyście sobie ewentualnie poszukać. Na pewno jest to okno plastikowe P V C.
E, tutaj w kolorze białym. E, z zewnątrz jest to kolor taki, no, antracytowy, można powiedzieć. E, z wysokim punktem obrotu, to znaczy, ja teraz nie dam rady za bardzo tego otworzyć, tylko sobie tutaj lekko podniosę, żeby mi to nie uciekło. Jak widzicie, e, jest to obracane tam w, powiedzmy w trzy czwartych tego okna, nie jest to tutaj, e, w połowie odwracane. E, I mamy tutaj też, jak widać, e, roletę. Roletę elektryczną, bez żadnego sterownika. E, tutaj po prostu wychodzi nam, wychodzi nam kabelek, który to będzie sterowane, e, z całego systemu Smart Home'u. Rynny wzięliśmy takie, e, półkwadratowe, tak jak widzicie. E, chcieliśmy po prostu rynny kwadratowe, ale jak poszedłem do, do hurtowni, to sprzedawca mi tam powiedział, że te kwadratowe lubią się rozszczelniać pod wpływem, pod wpływem temperatury. No i, e, że to może być takie nie za fajne rozwiązanie, a tutaj jest, e, firma Ruki, e, pod nazwą chyba Sibatech, ma, ma takie rozwiązanie, że jest rynna półokrągła, a tutaj od tej strony kwadratowa, no i to niby, e, podobno jest lepsze rozwiązanie. No, więc na dzisiaj to koniec. E, możecie ocenić, co wy o tym myślicie. Raz, e, o samym takim rozwiązaniu, e, dwa w jednym, e, a dwa o tym, jak, e, jeśli macie jakiś pomysł, jakby to, mm, jak powinna wyglądać naprawa tego, mm, tego okapu. Bo według mnie powinno to zostać po prostu częściowo rozebrane, przedłużone te deski i, i dołożona na nowa ta blacha. E, ale tamten właściciel, e, firmy dekarskiej za, zaproponował mi, że oni mi dołożą jakąś dodatkową obróbkę blacharską. Ja poprosiłem, żeby mi z-, dał jakieś zdjęcia, jakby to w ogóle miało wyglądać i żebyśmy mogli podjąć jakąś świadomą, świadomą decyzję, no ale na ten moment, e, nic takiego nie otrzymałem, więc zobaczymy, jak to będzie. To tyle w następnym odcinku. E, prawdopodobnie pokażę Wam okna i tyle. Na razie, cześć.